Czyli ja mówię jazda, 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 a wy?
Biała gwiazda.
Dobra, to teraz była próba po cichu, a teraz zrobimy to głośno. Jazda, jazda, jazda! No to ja myślę, że smok... Jakiego koloru jest koszulka? No i co tutaj na tej koszulce jeszcze mamy? Co to jest? A tutaj? Co tu jest? Taka mała. No, a ta malutka gwiazda świadczy o tym, że Wisła Kraków zdobyła minimum 10 razy Mistrzostwo Polski w piłce nożnej, czyli była najlepszą drużyną w Polsce. A tych mistrzostw mamy 13.
Dziękujemy! Proszę bardzo, to jest dla kochanego smoka za to, że zechciał nas odwiedzić.
Jazda, jazda, jazda! A wiecie, co jest maskotką Wisły Kraków? Jakie jest zwierzątko? No, to co jest? Kiwacie głową, nie wiecie. Smok. I teraz tak się składa, że dzisiaj tego smoka tutaj z nami mamy. Znacie ze stadionu.
Wisła!
Tak?
Kraków!
Wielkie brawa! Cześć, dzień dobry! To też biała gwiazda. No ale zobaczcie, smok wygląda jak piłkarz, tak? Zobaczcie, jakie on tutaj ma. No i z tyłu ma napis smok.
Przyszedł do nas! Brawo!
Wielkie brawa, smok przyszedł, super. Jazda, jazda, jazda!
Biała gwiazda!
Słyszysz nas? Chyba nie. Jazda, jazda, jazda! Wielkie brawa, cześć smoku, dzień dobry. Jaki to jest kolor?
Po środku jest i... No i zobaczcie, zarówno tutaj kolega, bo kolega też ma taką koszulkę, w której występują piłkarze. Smok ma dla Was niespodziankę. Są to plakaty. Na tych plakatach znajdziecie trzech naszych zawodników. Od lewej strony jest to Bartosz Jaroch, w środku pokazujący takie W z palców to jest zawodnik z Hiszpanii, bo nie tylko mamy Polaków, to jest Jesus Alvaro, a po prawej stronie młody piłkarz Mariusz Kutwa. Możecie ich spróbować znaleźć, jak będziecie oglądać mecz czy na... Jazda, jazda, jazda! Super.